Baby, we can do it, we can do it all night. Put your body right into it and we do it all right.
No to ogień, kurwa, to dla was to rymy, skurwysyny.
I choć się nie postarałem, na moim nowym WHC jechałem. Waliłem heady niczym Neo. Oni powiedzieli wypierdalaj. I usłyszałem słowo: spierdalaj krowo, my ci tu nie trzymamy w klanie. I choć się nie postarałem, nowego multihacka se pościągnąłem. Byłem normalnie pro, lecz oni to zauważyli i niestety musiałem odejść z klanu. Moje WH nie podziałało, o Jezu, co się stało? Że moje WH nie podziałało, o tak, choć wiedziałem ich ze ściany. Nie mogę walić headów, bo byli na spekcie. Oglądali mojego haka.